Cześć Tibijczycy, tutaj Rogal. Tak jak obiecałem, dzisiaj pojawił się nowy film. Tak jak wczoraj obiecałem, tak? Lecimy dalej z Rapid Respem. Wykorzystaliśmy ten weekend Rapid Expa Respa. Wydaje mi się, że całkiem fajnie. No i tutaj z podglądania innych youtuberów, streamerów, wybraliśmy się na Nomady na Yalahar, by sprawdzić, jak wygląda tutaj zarobek na Rapidzie. No i okazał się całkiem nieprzeciętny. <laughs> Zrobiłem wam jeszcze właśnie ikonkę tutaj w prawym rogu, takim trochę lewym, <laughs> że nagrywamy to właśnie jak jest Rapid, ale wydaje mi się, że bez Rapida może ten resp też by wyrabiał, bo tutaj mamy tak, -1, no to są jakieś tam cyklopki, to tam w sumie nie wchodzimy. Na powierzchni respią się nomady, no jest ich kilka i tutaj możemy też jakiegoś swamp trolla dziabnąć, jakiegoś, nie wiem, czy to był Voodoo Master, czy jakiś inny dworc. Na drabinkę sobie wchodzimy z jednej, z drugiej strony. Mamy też nomadów trochę do sklepania. Exanihur upem możemy sobie wejść z tej drabinki wyżej na dach. I na dachu mamy też trochę nomadów. I wydaje mi się, że bez rapida, jakbyśmy robili sobie tak z tym dachem cisnęli, no to byśmy sobie elegancko mogli też expić tutaj, bo exp też jest całkiem dobry. No ale profitować przede wszystkim. I tutaj na tych rope beltach no idzie zarobić. Przeciętna cena jednego rope belta to jest jakoś 3K na Secure, tutaj gdzie gramy. No ale jeszcze dropi tutaj Nomad Parchment, taki dokumencik z Nomada. On rzadko dropi, ale jest warty. Tu na analizerze pokazywało mi w cyklopedii jakieś 7K, ale no niestety taka cena nie wygląda tego. Ale udało mi się to sprzedać za 3K. Mieliśmy kilka sztuk tego, więc wydaje mi się, że to jest też całkiem fajnie. Taki bonusik zawsze sobie wpadnie zamiast rope belta taki dokumencik, ale on się tak szybko nie sprzedaje. Tutaj właśnie widzieliście, na dach sobie weszliśmy i tam możemy sobie też połazić fajnie.
No, ostatnia miejscówka, gdzie byliśmy sobie na Rapidzie, czyli na elfach, fajnie oddała, nie było tak źle na godzinę jak tam chodzenia. No, ale tu mi się wydaje, że na nomadach już przebijemy. Mamy 20 minutę hunta i mamy już 44k zarobku, więc jest to całkiem fajnie. Jak widzicie, dalej sobie ciśniemy z naszym mieczykiem EP, life ringi oczywiście. Mocno nie klepały te nomady, więc bez Werewolf amuleta chodziłem. Berserker potiony sobie pijemy. Są dosyć tanie, podnoszą nam tego sworda. Jak widzicie, na offline treningu wszystko wbite jest tych skilli, mamy 68 sword, nic nie wbijaliśmy, poza tym tyle co expimy i tyle co stawiamy postać na offline treningu, więc jak widzicie, nawet leci fajnie ten skill. Czwarty M level, więc nie wygląda to jakoś źle. Exp też nie jest zły, tutaj pokazuje nam około 100k expa na godzinę, więc no, na taki level exp nie jest tragiczny. Staminę mamy pełną, mamy jeszcze bonusową właśnie. No niestety prey nam się żaden nie trafił tutaj, więc no lecimy po prostu na farciku. Ale jak macie paka i kupujecie promocję, to dostajecie 100 charm pointów tych nowych, za które możecie odblokować sobie charma good. I jak ubijemy sobie tych nomadów chyba 250, tak by odblokować ten drugi stage, bo musimy wbić 3, żeby mieć full charma, to możemy sobie wybrać tego guta, który daje nam 6% creature product do dropa, więc zawsze to jakaś szansa zwiększona jest też, żeby sobie więcej podropić. Normalnie na faku no to nie dostajemy tych punktów 100, więc wtedy pasuje wbić no te chyba 3 czy 4 czarmy pasuje wbić, chyba 4 czarmy. Albo i lepiej, żeby odblokować sobie tego guta. No ten gut jest fajny, polecam. 6 chyba, później 9% jest szansa na ten creature product, więc na takie chodzimy, jak chodzimy na takie moby typu właśnie nomad, jakieś elfy, no tam to chyba najlepiej to na elf scouty ustawić, bo ich tam jest najwięcej. Więc sobie polecam to wbić na tych dodatkowych charmach jako pierwsze, jeśli mamy. I będziemy sobie to dropić. Tak, 33 level wbity.
Dalej mamy expa na godzinę już 120, a zobaczcie, ile tutaj było ludzi. Tutaj cały czas było pełno osób. Na górze cały czas jedna osoba siedziała, na dole też, tu po 5 osób biegało, ale najlepiej sobie tak właśnie wymyśliłem, żeby biegać. Tutaj w prawym rogu i na drabinkę. I cały czas nam się praktycznie respiły te moby. Jak widzicie, już mamy wbitych 320 nomadów, 330 w 40 minut, więc tutaj 500 musimy chyba zabić, żeby nam się charm odblokował, więc nie jest to dużo. A w następnym, nie w następnym, w następnym odcinku polecimy też na Rapid Respie. Polecimy zrobić sobie taska u Grizzly Adamsa, bo tego taska się robi długo ogólnie, bo myślałem nad mamutami. Te mamuty długo się klepie. A na Rapidzie mi się wydaje, że jakieś 40 minut powinniśmy sobie wraz z tymi borsukami wbić to. I zobaczymy też, jak tam będzie wyglądał profit, no bo z mamutów leci futro, ono też tam kosztuje, ale mamy też Winter Wolfy, z których leci też Winter Wolf Fur. Też ten fur kosztuje sporo. Przy okazji będziemy sobie klepać te wilczki. No i będzie, mi się wydaje, że też fajny zarobek. Przy okazji wbijemy sobie jakieś punkciki do Grizzly'ego Adamsa. Czy się opłaca tego Grizzly'ego robić, czy nie. Kwestia indywidualna, ja tam zawsze sobie robię. Zawsze odblokuje się skrót na banucie. I jak nie wie się, gdzie expić, no to zawsze można sobie spojrzeć na te taski i polecieć na jakiś fajny expik. I wydaje mi się, że wbijemy sobie 20 punktów i zobaczymy, jak to będzie z profitem też wyglądać. Małpki mi się wydaje fajnie powinny oddać, bo banana staff jest warty chyba o coś około 200k, więc jakby nam dropnął tak jeden na godzinę, to by było całkiem fajnie. Tutaj widzicie, że koleś na awku, próbowałem go przesunąć gdzieś tam, żeby tam się na dole te moby respiły. Dłuższy czas siedział na tym awku, nie zbijał tych nomadów, a wszyscy myśleli, że zbija, ale nie zbijał, więc ja zbijałem sobie te, co go atakowały. Lota mamy już prawie 156k na balans, ale no mówię, ta cena troszkę jest zawyżona, bo te pelty były coś więcej warte. Na markecie były taniej wystawione, w analizę, że były jakoś dużo więcej pokazane.
I tu właśnie nam ten dokumencik wydropił, tak on wygląda, on jest potrzebny do questa, gdy chcemy sobie zrobić dostęp na jeszcze jeden taki fajny respik nomadów. I wydaje mi się, że pójdziemy na ten respik na respawnie tym szybszym, na rapidzie i porównamy, czy tam dużo ludzi jest i zobaczymy, czy będzie lepszy właśnie profit. No, może będzie fajnie. Nigdy jeszcze tam nie byłem. Pierwszy raz będę tam robił dostęp, ale właśnie mi tu jeden gracz doradził, którego pozdrawiam, żeby sobie tam przejść, bo właśnie fajnie tam leci i nie ma tylu graczy, co tutaj. No ale jak macie free accounta, to na Yalahar uderzacie, idziecie tutaj na te nomady i rope belty sobie dropicie fajnie bardzo. No i siedzieliśmy tutaj godzinę, wydropiliśmy 58 rope beltów. Wydaje mi się, że to jest fajna liczba. Ten parchment 1 wydropiliśmy dokumencik i łącznie sprzedawaliśmy te rope belty chyba za 3,2, coś takiego. Parchment, no to 3K 1 jest faktycznie warty, za tyle się sprzedał. Łącznie zarobiliśmy tutaj 187K w godzinę, więc jest to jak na razie najlepszy wynik. Ciekawy jestem, jak to wygląda tutaj bez Rapida, ale powinno też nie wyglądać najgorzej. Na pewno może będzie, no wydaje mi się, że powinien te respy wyrabiać, więc jeśli ktoś tu siedział, może się podzielić w komentarzu, jak to wyglądało. Oczywiście zachęcam, byście zostawili suba. Zawsze to jest dodatkowa motywacja. Mega mnie to cieszy, jak komentujecie i takie fajne opinie są pod filmami. Lajka, dislajka, żeby jakieś tam właśnie komuś się podoba, komu nie. No ale to właśnie fajnie, fajnie, że jest taki pozytywny odbiór. Mi też się ta seria podoba. Nigdy jeszcze nie nagrywałem na YouTubie, jest to mój pierwszy raz, więc też mi wybaczcie za jakieś błędy, nie wiem, w montażu, w nagrywkach, w czymkolwiek. W Tibie też nie jestem jakimś tam prosem, gram sobie tak relaksacyjnie po pracy, popykać, odstresować się. Ale wiadomo, czasem się przy tej grze nie odstresujesz, bo jeszcze gorzej się oddenerwujesz. No ale fajnie leci na takiej postaci, bardzo miło się gra, nie trzeba tryhardować.
Kończymy ten odcinek, no i żegnajcie. Do następnego odcinka. Mam nadzieję, że jutro. Pozdrówki.